Mszą odprawianą w intencji ojczyzny rozpoczęły się wtorkowe uroczystości w Lesznie, które kontynuowano przy pomniku Konstytucji 3 Maja i Odzyskania Niepodległości.
Przy pomniku honorowe warty pełnili żołnierze i harcerze. Na uroczystości swoją obecność odnotowali samorządowcy, kombatanci, przedstawiciele różnych organizacji i instytucji, a także młodzież. Do wszystkich zwracał się wiceprezydent Piotr Jóźwiak i przypomniał ważne fakty z historii naszej ojczyzny.
3 maja 1791 roku Sejm Wielki uchwalił ustawę rządową, która do historii przeszła pod wiekopomną nazwą Konstytucji 3 Maja. Głównymi twórcami tego szlachetnego dzieła byli Stanisław Małachowski, Hugo Kołłątaj, Ignacy Potocki. Wyszli oni z prostego założenia, że wszelka władza społeczności ludzkiej swój początek bierze z woli narodu. Konstytucja wprowadziła monteskiuszowski podział władzy na prawodawczą, wykonawczą i sądową. Pomimo że przyznawała wyznaniu katolickiemu rangę religii panującej, równocześnie zagwarantowała wszystkim ludziom jakiegokolwiek wyznania pokój w wierze i opiekę rządową, co było odwołaniem się do odwiecznej w Polsce tradycji tolerancji religijnej, jakże silnej przez wieki w naszym ukochanym Lesznie.
W trakcie uroczystości odbył się apel poległych, żołnierze oddali salwę honorową. Potem złożono kwiaty pod pomnikiem Konstytucji 3 Maja i Odzyskania Niepodległości.
Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczpospolitej, którzy upadającą ojczyznę przywracali do dawnej chwały i potęgi. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom! Salwo! Halt! Ładuj! Salwo! Halt! Ładuj! Salwo! Halt!
Z okazji 3 maja zorganizowano festyn przy stadionie Alfreda Smoczyka. Wozy bojowe wystawili strażacy, żołnierze, żandarmi wojskowi i policjanci. Atrakcją były skoki spadochronowe przygotowane przez Stowarzyszenie Feniks. Swoje stoisko miała drużyna Sokoła.
Obrona terytorialna jest w dużej mierze zabezpieczenie tyłów armii normalnej, czyli jej pleców, tak? Zabezpieczenie infrastruktury, ważnych obiektów dla obronności. To jest zadanie obrony terytorialnej i tym się chcemy zajmować. Oczywiście, jeżeli tutaj będzie utworzona jednostka obrony terytorialnej, taka profesjonalna, z pełnego, no, w pełnym słowa znaczeniu.
A kto dzisiaj jest w tej obronie? Co to są za ludzie?
Jest to młodzież, która jest zainteresowana działaniami proobronnymi, no i która deklaruje chęć działania w strukturach obrony terytorialnej.
Na pikniku czas umilała orkiestra Dęta Miasta Leszna. Miejski Ośrodek Kultury zadbał także o atrakcje dla najmłodszych. Na terenie lodowiska, które obecnie służy jako boisko, można było sprawdzić celność oka, oddając strzały z broni laserowej. No i trzeba wspomnieć o znakomitej grochówce. Zupą częstowała firma Specjał, która przygotowała ponad 600 porcji.
Zawsze to mówi się, że wojskowa grochówka, a ta nasza specjałowska jest równie dobra albo nawet jeszcze lepsza, także jest ta receptura troszkę naszą tajemnicą i jest naprawdę super.
Piknik wojskowy zorganizowali Urząd Miasta, IV. Zielonogórski Pułk Przeciwlotniczy i Wojskowe Stowarzyszenie Sportowe Grot.